Nie ukrywam, że jestem wzruszony w tym momencie, ponieważ spełniło się coś, co <clears throat> obiecywałem, podejmując się tutaj pracy na stanowisku dyrektora tego szpitala, czyli dokończenie pawilonu trzeciego. Dzięki panu marszałkowi, dzięki panu staroście uzyskaliśmy tą brakującą kwotę, ale nie czekaliśmy bezczynnie, ponieważ cała inwestycja, którą państwo za chwileczkę zobaczą, ma wartość ponad 15 milionów złotych. 2 miliony 800 tysięcy szpital włożył z własnych środków. Potem brakowało możliwości finansowania, kołataliśmy do różnych drzwi i dopiero osoba pana marszałka, bardzo przychylnego dla nie swojego szpitala, sprawiła, że pojawiła się ta możliwość dofinansowania, jak również pan starosta, który błyskawicznie z zarządem powiatu podjął decyzję o uzupełnieniu tej kwoty o drugie tyle, pozwoliło nam dokończyć, sfinalizować coś, co jest kluczowe dla naszego szpitala. Uważam, że może pan marszałek być dumny z tak przeznaczonych środków.
To praca zespołowa, panie dyrektorze, nie ma co ukrywać. Ja się cieszę z trzech aspektów, że tak się wyrażę. Przede wszystkim współpraca samorządu lokalnego z regionalnym, czyli robimy dobre projekty tam, gdzie jest dobra potrzeba. Tutaj wielka zasługa radnych sejmikowych, pana przewodniczącego Kawuloka, pana przewodniczącego Baczyńskiego, pani radnej Żak, no i oczywiście pana posła, może w tej innej trochę linii, ale ja zawsze, czyli Grzegorz, mówiłem, że ty nie powinieneś iść do tego parlamentu, tylko zostać na poziomie sejmiku. I na poziomie sejmiku też podejmowałeś tą decyzję, więc z tych dwóch stron tutaj szanownym radnym dziękuję, którzy są z nami i wszystkim, którzy poparli te sprawy, bo tak jak pan dyrektor słusznie zauważył, my tych szpitali mamy bardzo dużo. Może to nie jest bogactwo, raczej duża beczka problemów, które staramy się rozwiązywać każdego dnia, szczególnie w czasie covidowym, ale kiedy państwo przyjechaliście z tym projektem, on był bardzo dobry. Pod względem merytorycznym absolutnie poza dyskusją, bo współpraca transgraniczna, styk, ilość turystów, czyli nikt jeszcze nie myślał o covidzie w ogóle, że coś takiego przyjdzie, nastąpi, a myśmy się tych działań wspólnie podjęli. 6 milionów ze strony Urzędu Marszałkowskiego, 6 milionów ze strony starostwa, wkład własny oczywiście tutaj samego szpitala. I tak powstają dobre projekty, które będą służyć mieszkańcom. Ja bardzo dziękuję za tą dobrą współpracę. Cieszę się, że ta inwestycja jest, czy za chwilę będzie oddana do użytku. To bardzo ważny moment.
A więc po pierwsze powiat cieszyński to ponad 700 kilometrów kwadratowych i blisko 180 tysięcy mieszkańców. Więc pierwszy powód, żeby ich zabezpieczyć od strony medycznej, szpital, który ma 23 oddziały, tych mieszkańców na miarę możliwości zabezpiecza.
Drugi powód, panie marszałku, kilkadziesiąt tysięcy turystów w sezonie, w większości pochodzących z szeroko rozumianego województwa śląskiego, naszego województwa, a raczej ze środkowych jego części. A o trzecim powodzie, o którym już zresztą też wspominano, opowiem w sposób dzisiaj może trochę anegdotyczny, ale zapewniam was, że kilka lat temu nie było mi do śmiechu, a było to wtedy, kiedy jako burmistrz Cieszyna miałem otwierać zawody motocyklowe, na sobie strój motocyklisty, kurtka i jak w dobrej tragedii na sekundę przed włożeniem kasku odzywa mi się komórka i słyszę tylko: Ebola w Cieszynie, minister przylatuje natychmiast do szpitala. No, zapewniam państwa, że jedyne co zrobiłem, to powiedziałem komuś: otwórz za mnie te zawody. Stawiłem się do szpitala. Państwo doskonale wiecie, jak wtedy było załatwianie na szybko sprzętu, ludzi, wielka trwoga. Myślę, panie marszałku, myślę, szanowni państwo, że gdyby dzisiaj taka sytuacja się powtórzyła, czego absolutnie nikomu nie życzę, to niewątpliwie bylibyśmy do niej znacznie lepiej przygotowani.